Niewiele jest słów, które tak rozgrzewają dyskusje teologiczne, o których powstało tyle artykułów i książek i które tak bardzo mogą rozwinąć nasze myślenie o tym, co Pan Bóg dla nas robi. Zapraszam Cię do kolejnego rozważania z cyklu Złap się za słówko. Czasownik charitoo, czyli obdarzać łaską, wiąże się ściśle oczywiście z rzeczownikiem charis, czyli łaska. Ale o łasce możemy przeczytać wiele razy w Nowym Testamencie, a ten czasownik charitoo pojawia się w nim dwa razy i to raz w formie rzeczywiście czasownika czasu przeszłego, a drugi raz w formie bardzo znanego imiesłowu. Za każdym razem jest to czynność, której dokonuje Bóg, bo tylko On może obdarzać łaską. Pierwszy przypadek to jest list do Efezjan, w którym święty Paweł pisze o tym, że Pan Bóg obdarzył nas łaską w umiłowanym. Interpretacja tego fragmentu rozciąga się na cały Kościół, nie tylko na tych, o których Paweł pisał, ale na wszystkich oczywiście wierzących. I nie mamy wątpliwości, że już jesteśmy obdarzeni łaską. Nie mamy wątpliwości, że już w momencie chrztu, czerpiąc z tego, co Jezus dla nas zrobił na krzyżu, przez swoją mękę, śmierć, zmartwychwstanie, my już jesteśmy obdarzeni łaską. Nie wiem, czy zdarza ci się myśleć o tym w ten sposób, że to nie jest tak, że ty musisz coś zrobić i kiedyś tam będzie łaska. Pan Bóg najpierw obdarowuje. On jest pierwszy i łaskę dostajemy całkowicie za darmo. Łaska już została ci dana, a teraz ty możesz po nią sięgnąć w twojej wolności. To już się pojawiło we wcześniejszych naszych rozważaniach. Drugie miejsce wystąpienia tego czasownika właśnie w formie imiesłowu czasu perfektum, i to jest ważne, to jest początek Ewangelii według świętego Łukasza, scena zwiastowania. Co więcej, ty używasz tego słowa, mam nadzieję, że codziennie. A właściwie tłumaczenia tego słowa i to tłumaczenie niestety bardzo wiele traci. Chodzi o moment, kiedy anioł Gabriel przyszedł do Maryi i powiedział do niej, my powiemy w modlitwie: zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Tymczasem on powiedział: raduj się, ale to jest temat na inne rozważanie. I później jednym słowem kecharitomene, czyli imiesłowem pochodzącym właśnie od charitoo, powiedział obdarzona łaską. Co ważne, jest to imiesłów czasu perfektum. Ten imiesłów mówi nam o tym, że Maryja została obdarzona łaską i skutki tego obdarzenia łaską trwają do tej pory. My mówimy łaski pełna. Nie wiem, czy mówiąc łaski pełna zawsze myślisz o tym, że Maryja już została napełniona łaską i że skutki tego trwają do tej pory, są niezmienne. Jest tak pełna łaską, jak tylko może być. Rozmyślanie o tym słowie prowadzi nas do refleksji o tym, że Maryja została przez Boga obdarzona łaską I w ten sposób przygotowana do zostania matką Syna Bożego, a przez to obdarzenie łaską została już przez Boga zachowana od wszelkiego grzechu. Tak więc jej niepokalane poczęcie, tak więc jej bycie bez grzechu, to wszystko jest czynnością, której sprawcą jest Bóg, który obdarzył ją taką łaską. To jest o Maryi. A co z tego o tobie? Pan Bóg nie robi tak, że daje misję, a później my musimy jakoś zasłużyć sobie na łaskę. On najpierw planuje dla ciebie łaskę, najpierw tą łaskę ci daje w jakimś zalążku, a później proponuje misję. Tak więc na wszelkie zadania, które są przed tobą, On już obdarzył cię łaską. On już zaplanował tę łaskę, już ci ją dał, być może na zadania, na powołanie, którego ty jeszcze nie znasz, nad którym się zastanawiasz, które rozeznajesz. Już jesteś do tego uzdolniony. Już jesteś do tego uzdolniona, już tę łaskę masz w sobie. I teraz współpraca z Jezusem, odkrywanie tej łaski, tego jak z tej łaski korzystać, to już jest fascynująca przygoda. Pamiętaj, On nikogo nie zostawia samym i uzbraja ludzi swoją łaską. Ja bardzo lubię to sformułowanie, że Jezus uzbraja ludzi łaską, a później proponuje im zadania. Tak widzę tę naszą współpracę, która z naszej strony różnie wygląda. Tak, z mojej strony ta współpraca z Bogiem raz idzie lepiej, raz gorzej, ale mam tę świadomość, że już zostałem obdarzony łaską i to jest bardzo ważne. Jeżeli korzystasz z planera, który zaproponowałem, to w tym planerze na ten tydzień możesz przeczytać, że temat słówek, które się pojawiają w tym tygodniu, to są słowa, które Bóg mówi o tobie, czy słowa, które mówią coś o tym, jak Pan Bóg myśli o tobie. Było już o wierności, teraz jest o obdarzeniu łaską. Pan Bóg pomyślał o tobie, o tym, co jest przed tobą i obdarzył cię łaską. Niektórymi z tych łask już w momencie poczęcia, później w momencie chrztu. Wiele tych łask już jest w tobie. Co o tym myślisz? Jak to przeżywasz? Zadanie na dzisiaj jest, wydaje się, proste. Odmów, najlepiej z rodziną czy z ludźmi, z którymi mieszkasz, e, modlitwę Anioł Pański. W tej modlitwie przypominamy sobie tę scenę zwiastowania. Ale wypowiedz tak bardzo świadomie każde pełna łaski, gdy będziesz mówić o Maryi, i tak samo tę odpowiedź Maryi na te słowa, na tą misję. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Niektóre z tych słów jeszcze się pojawią w naszych rozważaniach. Niech ta modlitwa Anioł Pański uświadomi Ci, że już Pan Bóg obdarzył Cię łaską na misję, którą dla Ciebie przygotował. Pozdrawiam i modlę się za Ciebie.